Sezon wyprawowy się zaczął, dla innych się w ogóle nie skończył, w zależności od webastu, jakim dysponujesz i od chęci i zaangażowania. I jako temat wyprawowy, czyli nieodłączny z nim związany temat, czyli namioty dachowe, a raczej ich rodzaje. Powiemy dzisiaj o tych tematach ogólnie, ale do każdego odcinka podcastu weźmiemy sobie każdy namiot i opowiemy o każdym namiocie albo w podcaście, albo w naszym filmiku. I teraz zaczniemy tak. Ja jestem Karol
Darek.
i jedziemy z tematem. Zaczynając od namiotów. Namioty raczej bym podzielił pod kątem objętościowym, bo budowa ich, też budowa je w pewnym sensie rozgranicza. Ciężko jest to podzielić, bo można to podzielić jakby na ilościowy, a potem można rozdzielić na jakby na konstrukcyjny, bo to są jakby różne. Dobra, zacznijmy od tych dwuosobowych.
Tak, od dwóch osobowych. W sumie to zacząłbym od wymagań. Może łatwiej będzie nam przejść przez te wszystkie namioty pod względem na przykład dwóch osób do spania. Zacznijmy od dwóch osób.
Tak, zacznijmy od dwóch osób i generalnie pierwszym aspektem, jakim w tym wszystkim jest, to jest cena. Bo tutaj to jest
Pewnie rozstrzał strzelam od 3 do 20 tauzonów.
od 3 do 80 tysięcy.
Nieskończoności? No, ale tak by rozumiem, ale jak ktoś daje 30, to sam sobie ogarnie, czy chce dać 50.
<laughs> Zejdźmy na ziemię. No nie, no to już jest dużo. Znaczy ten za 80 to jest taki projekt startupowy w Stanach, gdzie generalnie ten jest zrobiony, namiot jest zrobiony, tutaj mamy namiot podobnego typu, kapsułowy, ale jest zrobiony materiałów z rodem NASA, w ogóle ma okna, możliwości na doniczki, balkon, windę, no ale nieważne. Skomplikowana konstrukcja, nie mówimy o niej, mówimy o takich jak raczej normalnych konstrukcjach, przyziemnych konstrukcjach.
<laughs> Tak.
Znaczy tamten jest fantastyczny, tylko jest jakby kosmosem pod kątem cenowym i
Dobra, czyli dla dwóch osób najtańszy namiot, od którego mogę cokolwiek zacząć, to będzie namiot generalnie tak zwany szmaciany, tak, czyli z materiału.
no tak, uznajmy to, jakby uznajmy, całość jest materiałowa, bo generalnie jakby samo słowo szmaciany jest takie dość, może się uznać jako obraźliwe, ale nie w żaden sposób.
Nacechowane negatywnie, ale nie, to wcale nie o to nam chodzi.
Tak, dokładnie.
Chodzi nam raczej o to, żeby określić pewien rodzaj namiotów, czyli z materiałowego.
Czyli tak, górna konstrukcja, czyli ta cała, ten tropik i tak dalej, to wszystko, co nam odpływa, to jest generalnie materiałowa. On jest zazwyczaj, ten materiałowy składany jest na pół. Mamy tam u góry drabinkę,
Tak, czyli jeśli chodzi o tak, jeżeli tak by był zamontowany namiot, to nam się otworzy w tą stronę i połowa tego namiotu będzie, tak, no ale połowa tego namiotu będzie znajdować się poza samochodem, podparta, znaczy nie tylko drabinką, bo tam jest oczywiście stelaż w środku.
no albo w drugą. Znaczy zależy, jak sobie ustawisz w zasadzie, no. Tak. Tak. Ta podłoga jest sztywna, etc. i tak dalej. No, w ten deseń.
Co jest fajnego w tym namiocie? Cena. Co jest...
Mało miejsca zajmuje na dachu, bo na przykład ten zajmuje cały dach, a tamte namioty zajmują mniej, możesz sobie jeszcze coś dokoptować.
Tak, ale jest wysoki. Ale jest, tak, ale jest wysokie.
Ale jest gruby za to, tak? Bo on się musi złożyć na pół, więc jeżeli mamy wysoki samochód, no to to jest kolejna jakaś tam wysokość.
No jeżeli mamy wąski, wysoki samochód, typu, nie wiem, Jimny, wrzucimy taki namiot, tak, bo on się zmieści, ale generalnie komfort podróżowania moim zdaniem zmieni się diametralnie.
No może być zdecydowanie zmiana. Co jest...
Taki namiot na Jimmy'ego, no trochę lotnisko.
Nie wiem, czy Jimmy ma tyle, nie wiem, czy Jimmy ma tyle dachu.
No trochę lotnisko. No widzicie, jak jest udarka w Witarze.
No wystaje poza samochód.
No on ma i tak najmniejszy namiot tego typu. No ale wracając, namioty dwuosobowe, to mamy tak, namioty materiałowe, które mają tą górę z namiotu. Mamy namioty tego typu, tak zwane triangle, czyli zazwyczaj to jest aluminium, bo jakiś kompozyt nie się rozkłada jakby w ten sposób. Tu gdzieś będzie przebitka. I namioty typu, nie wiem jak je nazwać, mydelniczka?
Takie ze wstęp podnoszone do góry.
Tak, że jakby jest pomiędzy podłogą a sufitem jest dokładnie ta sama odległość po obrębie.
Mhm. Tak.
Że one wychodzą tak jakby całość one trochę wyglądają jak taki ten, jak tiule na dachu. Tak ten.
Tak, to jest taki boks dachowy, który generalnie się podnosi do góry, na siłowniczkach najczęściej, nie?
O. Siłowniczkach, śrubach, whatever. No.
No i generalnie masz taki dach i podłogę. I po bokach masz materiał.
Tak. Fajny, prosty, jakby w konstrukcji też, do najtańszych też nie należy. On jest jakby powiedzmy pomiędzy. Najtańszą wersją będzie na pewno ten materiałowy, potem będzie ten namiot, ten mydelniczkowy. Dobra, boksowy. O, boksowy, <laughs> żeby tak nie było. Już ten, a najdroższymi namiotami są te niestety te namioty Triangle, ale to nie dlatego, że bo tak, tylko on coś niesie za sobą. Bo ten na przykład <clears throat> mamy namiot od firmy Offlander do testów i to jest namiot, który jest zbudowany skorupą cały z aluminium. Ma tam swoje systemy i tak dalej, i tak dalej. To jest cena, którą się płaci. On ma też niesamowitą objętość. Ten przypadek ma niesamowitą objętość, jeżeli chodzi o kubaturę. No jakbym miał wybierać szczerze, wolałbym dopłacić za tego Triangla. Sam widziałeś, jaki tam jest, co jest w środku.
Jest bardzo wygodny. Ja w ogóle raczkuję, jeśli chodzi o namioty, bo nie miałem za dużo do czynienia z namiotami i tyle, co widziałem i zaobserwowałem, jak na przykład byliśmy gdzieś, to całe te wszystkie ceremonie, że tak powiem w cudzysłowie, bo to trwa aż tyle, że to jest ceremonia otwierania tego namiotu, a rano zamykania tego namiotu to trwa tak długo, Jest to tak skomplikowane, nigdy ci się tego nie chce robić, a jak jeszcze pada, to już jest w ogóle ekstremum.
Tak, to jest dobre, no. Ale znaczy, wiesz co, namiot sam z siebie się i tak, znaczy te triangle uważam, że się najłatwiej składa z tych wszystkich.
Tak, no to jest ta różnica, nie? Bo ten na przykład te zwykłe namioty, gdzie musisz go rozłożyć, obejść z każdej strony, podeprzeć tu, tam. No trochę to zajmuje, a jak rozkładasz go pewnie, mogę sobie wyobrazić, 7., 8., 10.
Dużo.
raz z rzędu, to już masz delikatnie takie...
Albo tak, albo już po prostu jesteś przyzwyczajony do tej rutyny, nie? Już masz jakby ten, no to już jest kwestia bardzo indywidualna, co chcesz zrobić. No, te namioty w takich najprostszych wersjach, no rozkłada się i składa się, w najprostszych, bo to jest dość rozbudowana, no to składa się i rozkłada w ciągu tam, ile tam było, 2 minuty? Ten 2 minuty, ale taki normalny w minutę rozkładasz tak naprawdę na totalnym luzie i bez najmniejszego problemu. Fajny jest, bo tam ten jest o tyle super namiotowy, że tam możesz sobie pochować rzeczy do środka i...
Także tak naprawdę śpiworów czy jakichś innych rzeczy nie trzeba ze środka wyciągać, chociaż to pewnie w większości namiotów da się tam coś zawsze wrzucić.
Mhm. O widzisz, u Darka na przykład już się nie dało.
Tak, tylko Darek ma cieniutki, tak.
Bardzo cienki.
On ma tą zaletę, że on jest bardzo cienki, no coś za coś, tak?
No tak, jakby też musicie zobaczyć, jak będziecie wybierać namiot, że jakby z podejściem na zasadzie minimalizacji miejsca na dachu, czyli jeżeli będziecie chcieli najcieńszy, najmniejszy, najlżejszy, będziecie ograniczać się tym, że do środka do namiotu wsadzicie jak najmniej rzeczy. Ale ktoś powie, no ale po co wsadzać do namiotu? No właśnie po to, żeby nie wozić tych śpiworów i poduszek, czy tam, nie wiem, kocy w środku, tylko na przykład też sobie część ciuchów zostawicie. No przebierasz się rano, no to zostawiasz tam i tyle.
Tak, no ale są też czynniki, które wykluczają troszeczkę te namioty, na przykład takie otwierane, czy te, które się nie rozkładają, to chociażby ilość osób, no 4 osób nie zapakujesz już do takiego namiotu.
No, powiem Ci, byłoby ciepło.
Byłoby bardzo ciepło, zależy jaka byłaby to oczywiście konfiguracja.
<laughs>
Ale tak, w 4 osoby ciężko. No to jest taki namiot, 2 osoby, dwójka z dzieckiem, to jest taki maksik.
2 plus 1. To jest maks. Znaczy to jest taki maks, no albo 2 z psem, nie? No tak jak my śpimy, to generalnie nie ma z tym problemu. Bo to jest tam jest 2,10 czy 2 metry na 1,40 m, coś, czy 2,20, coś takiego. Generalnie jest komfortowo. Śpisz dobrze.
Tak. I ten namiot służy tylko do spania. Także to też musimy być świadomi, że tam, no dobra, no w 2 osoby zagrasz w karty, nie wiem, czy posiedzisz, jak pada deszcz.
Znaczy, tak.
Ale jak jedziesz z dwójką dzieci, czy nawet z jednym, to po chwili w tym namiocie, jeżeli spędzasz w nim czas, ponieważ pada, to będzie ci to drażnić, bo jednak to jest klaustrofobiczne już powoli.
Znaczy wiesz co, znaczy ten i tak jest duży.
On jest przestronny też dzięki temu, że ma bardzo dużo światła, tak? On też jest...
On ma przedsionek, tak i tak dalej.
Tak.
No, to on jest duży. No, ja generalnie nie wyobrażam sobie jakby podróżowania w takim trybie bez rolety. Dla mnie to jest jakby kolejny aspekt, na którym no, trzeba zwrócić uwagę, że to jest... Roleta to jest ważne, no bo siedzisz sobie pod tą roletą, jak pada deszcz, no bo jakby Bez tego no nie. Tak jak teraz. No ja teraz bym rozłożył roletę.
No świeciłoby tak słońce, to słońce, na które czekaliśmy tak długo, nie?
No. Tak, no ale siedział. Znaczy mi temperatura odpowiada, ale generalnie ze względu na moją czarną, wyszczuplającą koszulkę, to wolałbym, żeby aż tak nie grzało. No ale nieważne.
Musisz ją oddać, bo to w takim razie nie działa.
Mhm. No mniej więcej. Ale jakby mamy temat dwuosobowych omówiony. Znaczy te konstrukcje jeszcze te takie boksowe, one się otwierają w różny sposób. Niektóre się otwierają równo, niektóre tak troszkę na boczek, coś tam, coś tam. Jest jakby parę tych rodzajów, ale to jakby ten zarys podstawowy. Kolejną opcją są te namioty, które są większe i tam tak naprawdę trochę się pole zawęża, bo triangle generalnie już się w tym momencie kończą i reszta namiotów jest albo materiałowa, czyli na zasadzie rozkładamy jedną połać na stronę drugą i w środku robimy sobie wielki namiot materiałowy z ten i tam się już różnią konfiguracjami, tymi tropikami, jakieś tego typu szmery, bajery.
4 osoby na spokojnie mogą spać.
Tak, jak najbardziej. Jakieś tam 2,20 na 2 metry i generalnie przestrzeń taka, że tam można mieszkać przez tydzień i się tym zupełnie nie przejmować. Albo namioty tak zwane kanapkowe. Namiot kanapkowy ma tak, że on ma zazwyczaj z twardej pokrywy bądź jakiejś kompozytowej pokrywie i tak patrząc od boku, to on się rozkłada tak, że jedna ściana idzie tutaj tak prawie że do pionu i potem ze środka wyjmuje się taką podłogę. Tutaj mamy dwuczęściową, tutaj się rozkłada cały tropik i w zasadzie tutaj mamy tą całą powierzchnię do życia. Różni się tym, że ten w porównaniu do tego namiotu materiałowego, no to jest ta twarda pokrywa, która nas chroni przy jeżdżeniu w terenie, no bo z tym jeździmy w terenie. I
Raczej, znaczy nie raczej, ja tym jeżdżę i się nie przejmuję, że to mam.
znaczy jedyne co na nim widać to błoto i nic więcej. Generalnie gdzieś tam obtarcia, gałęzie czy coś w ogóle się nie przejmujesz.
Tak.
No jakbyś miał jechać na 2 tygodnie i na przykład o, koń by się uśmiał. W pierwszych 3 dniach na przykład o gałąź rozerwie ci się ten zewnętrzny, nawet to, nawet nie sam namiot, tylko ten zewnętrzny taki pokrowiec. No to sorry, ale po deszczu to jesteś generalnie w nosie, bo musisz spać w mokrym namiocie. A tu? No naprawdę musiałbyś się mocno postarać, żeby to zdewastować. No, to znaczy wiem, no znajdzie się taki, co i metalową kulkę zepsuje, nie? Ale no, to jest fajne, to jest trwałe.
Ale to jakby ocieraliśmy się o drzewa tym bagażnikiem i tym namiotem gdzieś tam po bokach i tak jakby śladu na nim nie ma.
Dużo osób jeździ. No, generalnie jakby dostaliśmy instrukcję na zasadzie oprzesz się o drzewo, no to się oprzesz, nie? <laughs> Nie ma problemu. Generalnie namioty są mocno testowane i one nie mają z tym problemu. No te namioty, które są materiałowe, no to będą miały na pewno mniejszą wytrzymałość mechaniczną, ale no będą tańsze, no jakby ten aspekt.
No i pojemniejsze w tym przypadku, więc to wszystko zależy od samochodu, na jakiego zakładasz. Też jeżeli to jest mniejszy samochód, no to jak nie masz tyle bagażnika dachowego, czyli tyle dachu, to też masz problem. Też to, że do tych mniejszych namiotów, mam na myśli mniejszych zamkniętych, tak, jako złożone, dołożysz sobie jakąś skrzynkę jeszcze, jeżeli masz na tyle miejsca.
Mhm.
Więc różna konfiguracja w zależności od tego, co potrzebujecie.
Tak.
I tak naprawdę trzeba sobie samemu wybrać, odpowiedzieć na pytanie, czy warto dopłacić do tych namiotów z bezpieczniejszą, z tą kopułą.
Ale
Ja uważam, że warto. Jeżeli możemy sobie pozwolić na to, to ja bym to na pewno rozważył. Jeżeli kupujemy namiot, bo potrzebujemy namiot i bierzemy taki, a nie inny, no z jakichś powodów w tym przedziale cenowym, to też nie ma za bardzo się co przejmować, trzeba tylko pamiętać, żeby uważać jednak na to, no bo to jest gdzieś tam z tyłu głowy, że coś może się z tym wydarzyć, ale też się w nim prześpimy, więc to nie znaczy, że spać się da tylko w namiotach, które, nie wiem, kosztują od 10 wzwyż, bo to nieprawda, nie?
no, znaczy nie, to nie jest tak. No właśnie to jest to, że te namioty są na tyle uniwersalne, zależy na co je założymy. Jak będziemy nim podróżować, znaczy na każdy namiot tak czy siak trzeba uważać. To nie jest tak, że wjadę w największe badziewie i po prostu w największe krzory, gałęzie i nic się żadnemu nie stanie. Znaczy wiadomo, że jeden będzie miał większą, drugi mniejszą wytrzymałość. To musimy sobie zważyć tak naprawdę, co do czego potrzebujemy. Jeżeli moim zdaniem ktoś jeździ delikatnie, jeździ typowo na zasadzie jeżdżę sobie spać w terenie, nie jeżdżę jakoś ciężko po offroadzie, ten namiot materiałowy wystarczy. Aczkolwiek namiot materiałowy ma trochę inne też wady pod kątem na przykład schnięcia
Odporności na wiatr jeszcze.
i utrzymywania ciepła, bo namiot, który będzie cały materiałowy, generalnie będzie miał dużo mniejszą izolację cieplną w porównaniu do namiotu, który ma na przykład tą jedną ścianę aluminiową, która jest izolowana. On na przykład fajnie trzyma ciepło. Znaczy na pewno fajnie trzyma ciepło, bo te ściany też są materiałowe, tak? No tamten, który jest materiałowy, zaraz mi ktoś powie, że nie, że on spał i w ogóle i tak dalej, ale to widać po Webasto, kto je ile używa, tak naprawdę.
Tak, no tutaj też ta cecha, co wspomniałem, że jeżeli się ustawimy faktycznie tą powłoką do wiatru, to mniej będzie nam to przeszkadzało.
No tak, no w zależności też od blokady, bo jak jest na przykład, jak jest słaby, tak, bo jak jest słaba sprężyna gazowa, to też możecie zamknąć, jak nie ma żadnych blokad, podpórek, etc.
Żeby ci się nie zamknął. <laughs>
No te namioty materiałowe, no to będą telepotać całą noc i no to może być mniejszy komfort tego. No i w zasadzie co? No są te namioty drogie, rozkładane, którzy tak naprawdę byli pionierami tego wszystkiego. No, jest tego trochę. No. Generalnie każdy z tych namiotów jest jakąś ewolucją początkowego projektu. Rzadko który namiot jest zbudowany od zera. Są rozwiązania dodatkowe, tak? Ale to tak jest trochę ze wszystkim. No, z terenówkami też tak jest. No była rama, potem most i potem ewoluujemy, tak? Bo jednemu damy resory, drugiemu sprężyny.
Tak, no najlepiej przed wyborem namiotu, nie wiem, znaleźć sobie takie miejsce, w którym będziecie w stanie albo kogoś, kto ma porównać, zobaczyć, rozłożyć, dotknąć, złożyć.
A są wypożyczalnie.
Są wypożyczalnie namiotów, gdzie też pewnie możecie sobie przed zakupem wypożyczyć na przykład. Jeżeli w ogóle nie chcecie, jeżeli chcecie kupować, chcecie sobie przetestować, możecie sobie wypożyczyć, albo w ogóle nie kupować i pożyczać na ten tydzień w roku, kiedy was to interesuje, też jest jakaś opcja.
Tak.
Porozmawiajcie, zobaczcie, no bo żeby no nie wtopić, bo jednak jest to jakaś tam kwota, więc nie wtopić.
Czy grunt jest taki, że one nawet trzymają cenę. Wszystkie.
Tak, my na przykład troszeczkę z namiotów dachowych, które chcielibyście zobaczyć, pewnie możemy mieć na samochodach, jeżeli będziemy na Expo na przykład w Krakowie we wrześniu.
Nie, no będzie tak, będziemy też organizować parę wyjazdów i będziemy porównywać. Na pewno te namioty te wszystkie jakby jeden do jeden, będzie stał jeden obok drugiego na paru samochodach, więc jakby tutaj też będziemy trochę porównywać.
A jeżeli jesteście gdzieś z okolic Krakowa i generalnie gdzieś możecie wiedzieć, gdzie będziemy jechać po naszych relacjach, też możecie się odezwać, jeżeli tylko będziemy gdzieś, zawsze możemy pokazać, jak to wygląda.
Tak, jak najbardziej.
Spotkać możemy się i możecie sobie zobaczyć akurat ten, który my mamy na dachu, albo który będziemy mieć.
Jak najbardziej, no z naszej strony nie ma problemu, ale polecam raczej, jeżeli chodzi o namioty, kupować u osób, które mają z tym duże doświadczenie. Te, które sprzedają, faktycznie są podróżnikami i wam doradzą, ale w taki realny sposób. Bo doradzić, a sprzedać to też są dwie różne rzeczy. Z naszej strony no chcielibyśmy... Tak, winter is coming.
Nie, no to widzisz, no on ma swoje zdanie, no dajże mu coś powiedzieć, no. Chciałbym mieć taki namiot.
Ile by tam rodzin krukowych zmieścił?
<laughs> Pozdrawiam kruki.
Tak. Mówię, winter is coming, nie? Jest, jakbyście chcieli faktycznie, jeżeli chodzi o namiot, o dobór, wygląd, etc., a to zapraszamy do Bartka. I Bartek z Offlandera Wam na pewno doradzi. Bardzo doświadczony podróżnik. I przede wszystkim to jest osoba, która testuje te namioty. To nie jest tak, że on tylko je sprzedaje. On w każdy namiot ma przetestowany. Nie bez powodu też rozmawia z takimi ludźmi jak my, którzy mają też doświadczenie w terenie i chce ewoluować te produkty, a nie tylko na zasadzie mam, co mam i koniec. Tak. Ale czy wybierzecie namiot z firmy dość znanej, z znanego sportowego sklepu, czy z innej, czy z takiej, na pewno Wam pomoże, jeżeli chodzi o komfort, w porównaniu na przykład do namiotu, który jest na ziemi. Ja uważam, że to jest
No to jest przepaść po prostu.
niesamowita zmiana. No nie, <laughs> no jakby podróżowanie ze spaniem w środku to jest dużo lepiej, ale będziemy też porównywać do spania w środku. I tutaj będzie dość, dość rozbudowany odcinek na ten temat.
Więc nic innego jak obserwujcie nas, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić tych odcinków i do zobaczenia w terenie.
Dzięki.
Dzięki.